Jesteśmy na etapie przeglądu broni po sezonie i dzisiaj wyczyścimy zamek i pokażę Wam, jak można go rozebrać łatwo, wyczyścić i poskładać. Dzisiaj przy okazji czyszczenia broni po, i serwisowania jej po sezonie pokażę Wam, jak rozłożyć i złożyć w trakcie czyszczenia zamek od Tikki T trzy. Podobnie dokładnie czyści się zamek od Tikki T trzy Lite. Potrzebny nam będzie do tego oczywiście zamek, kluczyk. Tutaj mamy taki klucz ampulowy, który nam posłuży później do rozłożenia zamka. W pierwszym momencie, chwytając zamek, przekręcamy w kierunku rączki zamka jego tył, zdejmując osłonę. Odkładamy ją. Następnie bierzemy kluczyk, przetykamy go tutaj w tej szczelinie, cofamy do tyłu i jeszcze raz do tyłu. W tym momencie mamy rozłączoną sprężynę zamka, sprężynę iglicy. Możemy spokojnie w tym momencie wyjąć rączkę zamka. Czasami yy, można ją stuningować, tak jak ja mam yy, rączkę zamka yy, moletkowaną, która pozwala mi szybciej i pewniej yy, przeładować broń w rękawiczkach. Teraz w tym momencie, jeżeli usunęliśmy rączkę zamka z tej, z tej tutaj szczeliny, wyjmujemy z zamka całą iglicę ze sprężyną. I w tym momencie e, możemy to wszystko mieć rozłożone i możemy to wszystko wyczyścić. Wycieramy z nadmiaru tutaj tego smaru, odkładamy, czyścimy osłonę zamka tylną.
Mamy wszystko wyczyszczone. Możemy przystąpić do złożenia zamka. W międzyczasie wymieniłem kluczyk na coś o większej średnicy. I to jest takie wiertło mniej więcej średnicy trzech milimetrów, które jakby pozwoli nam łatwiej złożyć zamek, gdyż te szczeliny tutaj i tutaj będą lepiej trafiały wtedy. Więc tak, wsuwamy iglicę wewnątrz zamka, wkładamy rączkę zamka, przekręcamy, napinając sprężynę. Wkładamy teraz tył zamka i dokładnie mamy wyczyszczony zamek, nasmarowany, przygotowany do pracy.